Cześć, witajcie. Ja jestem Artur, a to jest kolejny odcinek Tylko Jeden. Wiem, że miała być poezja, <laughs> czy coś, coś w tym stylu, ale stwierdziłem sobie, że im więcej odpoczywam od poezji, tym lepiej dla mojego zdrowia psychicznego, więc na razie, na razie sobie odpuszczamy, a przecież jest tylu innych artystów, których chciałbym tutaj zaprezentować. No, zaprezentować, opowiedzieć pokrótce o wpływie, jaki, jaki na mnie mieli. A na pewno jednym z największych artystów, jednym z artystów, którzy mieli największy wpływ na mnie, jest Francis Bacon. Pamiętam doskonale, że chyba pierwszy raz jego obraz zobaczyłem w filmie o Batmanie. Tak, tym pierwszym z osiemdziesiątego dziewiątego bodajże, z Michaelem Keatonem w roli, w roli tytułowej i Jackiem Nicholsonem jako, jako Joker.
I kinda like this one, Bob. Leave it.
I już wtedy mnie urzekł Francis Bacon. Kompletnie nie wiedziałem, kto to jest, kompletnie nawet nie miałem pojęcia, jak szukać wtedy tego obrazu. Zresztą byłem gówniakiem, nawet nie przyszło, przyszło mi do głowy, żeby się, żeby się fascynować takimi rzeczami, ale, ale przykuł moją uwagę i mnie zaciekawił ten obraz. Dopiero po latach zorientowałem się, że to, że to właśnie Francis Bacon, ale utknęło mi to, utknęło mi to w pamięci, utknęło mi to w głowie. W ogóle Francis Bacon jest postacią bardzo ciekawą, bardzo kontrowersyjną. Brytyjski malarz, urodzony w Dublinie, ale spokojnie, nie będzie tutaj żadnych, żadnych ciekawostek, o, może troszeczkę, ale żadnych, ani żadnych dat, nic z tych rzeczy. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to jakieś linki w opisie zostawię. Bardziej chciałem opowiedzieć właśnie o wpływie, jaki miała jego twórczość na mnie, a miała wpływ ogromny. Wszystkie jego obrazy cechują się czymś takim ulotnym, ale bardzo brutalnym. To wyobcowanie, wręcz wynaturzenie jakichś takich postaci, ten brutalizm, wręcz przemoc, która przemawia, przemawia z jego, z jego dzieł. Nie jest to jakieś wulgarne, ani, ani jakiś gore, czy coś w tym stylu, nie. Jest to po prostu coś w stylu, coś w stylu brzydoty, takiej piękna w brzydocie, albo brzydocie w piękna, zależy jak na to, zależy jak na to spojrzeć. Jest to trochę jak, kojarzy mi się to trochę jak z horrorami, że mogą być cudownie zrobione pod względem technicznym, wspaniały scenariusz, świetna fabuła, genialne aktorstwo, ale niektórzy ludzie i tak nie będą w stanie tego obejrzeć, bo to horror. Ten klimat po prostu im, im nie odpowiada i wszystkie jakieś Wszystkie jakieś dodatkowe walory, no przez to, przez co tracą dla nich znaczenie. I taki jest też Bacon. Nie jest dla wszystkich. To jest okej. To nie jest tak, że to jest jakiś elitarny czy coś w tym stylu. Po prostu nie do wszystkich to przemawia i to jest, i to jest jak najbardziej w porządku. Ale do mnie przemawia jak najbardziej. Tak jak wspominałem, to takie wyobcowanie, które bardzo jest skorelowane z jego życiem prywatnym, do którego jeszcze raz zachęcam, żeby się, żeby się zapoznać. Głównie przez filmy można to zrobić, dokumentalne, ale też i fabularyzowane,
And what did your parents think about your wanting to paint?
Well, it was ne- my, my relationship with my father and mother was never good. We never got on. My father, I mean, <clears throat> the very thought that I might want to be an artist were absolutely, well, they were horrified at because they thought I'd never, I, I, I'd have to earn my living. And they could, they thought, well, you'll never earn your living as, a, as an artist. There's no possible chance of
że właśnie to jego emocje, jego wściekłość, jego życie po prostu wychodzi, wychodzi na tych obrazach i to, i to bardzo widać. I bardzo mi się podoba też to, że faktycznie niewielu artystów to potrafi i wtedy, i współcześnie, że rzucasz oko, rzucasz okiem, <laughs> rzucasz oko, że rzucasz okiem na jego dzieło i wiesz, że to jest Bacon. Od razu, w momencie. Naprawdę niewielu, tak mi się wydaje, to, to potrafiło, potrafiło osiągnąć. Myślę, że teraz właśnie w filmie jest to głównie gdzieś tam bardziej widoczne, że widzisz jakiś obraz filmowy i od razu wiesz, że to jest ten reżyser. <laughs> No jest to też, też interesujące, ale to może, może na inny, inny czas. Także tak, Francis Bacon naprawdę postać i pod względem takim socjologicznym ciekawa do studiowania. Wszystkie jego kontrowersje, wszystko to, jakim był człowiekiem, którego albo się kochało, albo się nienawidziło. Większość się go kochała. Jednak artyście, artyście bardzo często uchodzi więcej, jeżeli chodzi o jakieś takie społeczne zachowania. Mnie właśnie on fascynuje tym, że było to, był ten dysonans trochę pomiędzy tym, jakim był człowiekiem, a tym, co malował, chociaż ten dysonans był, miał punkty wspólne. Bo według mnie, jakby ktoś się za to zabrał, to można było obrazy, można obrazy, które namalował, dopasować do punktów zwrotnych w jego życiu. I to by wszystko, wszystko pasowało, wszystko by wyjaśniało. Jasne, byłoby to trochę na wyrost zrobione i z perspektywy czasu pewnie błędne, ale dałoby się to zrobić. Myślę, że, myślę, że można byłoby taką mozaikę życia Francisa Bacona w jego obrazach zawrzeć. Tym razem jakoś specjalnie nie miałem problemu z wyborem, z wyborem obrazu na najbliższy tydzień, którym chciałbym, żebyście się przemyśleli sobie. Ma tego trochę, ale ten jeden zawsze mnie urzeka ze względu na kolory. Także przed wami Francis Bacon i dwie postaci w trawie.
が臭くて、秋田に移る場合もある、あるんですよ。